Nasz oddział liczy dwadzieścia dwa łóżka. Jest chyba jednym z najmniejszych, jeżeli chodzi o liczbę łóżek w szpitalu. Dodatkowo wykorzystujemy przede wszystkim jedną salę operacyjną, czasami również korzystamy z drugiej. Te ograniczenia, że tak określę to lokalowe, powodują, że kolejka oczekujących do przyjęcia do działu, zwłaszcza na zabiegi planowe, bo przyjęcia ostre odbywają się na bieżąco, wydłużyła nam się ostatnio od do dwóch, nawet do trzech lat, a dodatkowo problemy związane z kowidem także mają tutaj na to swój wpływ. W oddziale wykonujemy przede wszystkim zabiegi szeroko rozumianej chirurgii urazowej, czyli praktycznie wszystkie typy złamań, z wyjątkiem złamań kręgosłupa, w tym złamania dostawowe, złamania nasad bliższych kości udowej, endoprotezy w przypadku złamań szyjki kości udowej. Natomiast jeżeli chodzi o zabiegi planowe, są to przede wszystkim zabiegi artroskopowe, a takim największą liczbą pacjentów zgłaszających się do nas to pacjenci z deformacjami stóp. I to począwszy od deformacji przodostopia, czyli typu palucha koślawego, palców młotkowatych, zaawansowane zmiany w przebiegu stopy płaskokoślawych, stóp reumatoidalnych. Są to zabiegi zarówno pierwotne, jak i zabiegi rewizyjne. Jak wspomniałem, oddział nie jest duży. Zatrudniamy mm, kilku lekarzy. Zatrudnionych jest kilku lekarzy. Ostatnio zatrudniliśmy dwóch naszych rezydentów, którzy ukończyli z wynikiem pozytywnym egzamin w sesji jesiennej i podjęli decyzję o pozostaniu tutaj w oddziale i kontynuowaniu swojej pracy, a także swojego wyszkolenia. Wydaje mi się, że dowodzi to dobrej współpracy oraz dobrej atmosfery w oddziale, skoro nasi absolwenci po ukończeniu i zdaniu egzaminu specjalizacyjnego decydują się na pozostanie. Zatrudnionych pozostaje wobec tego jeden rezydent, ale już w najbliższym czasie wyraziło chęć odbycia rezydentury i odbycia staży specjalizacyjnej w naszym oddziale dwóch kolejnych. To pozwoli, pozwoli całkowicie zabezpieczyć funkcjonowanie oddziału, a także, co jest dość istotne, umożliwi młodym kolegom częsty udział w zabiegach operacyjnych i także ich wykonywanie, co może być trudne w przypadku ośrodków, gdy tych rezydentów jest bardzo dużo.